Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na moim profilu Adwokat Uczy. Adwokat to jestem ja i uczę WOS-u historii po to, żeby dobrze zdać te przedmioty na maturze i dostać się na studia nie tylko prawnicze. Słuchajcie, na maturze bardzo często pojawiają się mapy takie, że trzeba coś omówić, uzasadnić, wyjaśnić. Wybrałem takie 10 najważniejszych map z okresu starożytności i krótko je omówię po to, żeby Wam ułatwić przygotowania. A jeżeli chcecie mieć wpływ na to, co pojawia się na tym profilu, to zachęcam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Tam wrzucam ankiety, wrzucam również różne ciekawe, intrygujące zadania, jakie na maturach się pojawiły, więc zapraszam do dołączenia do grupy. A jeżeli chcecie mieć takie podsumowanie w pigułce, takie zestawienie różnych top 10 czy top 7, też wrzucam na mojego Instagrama, więc zachęcam do śledzenia i do zapisania sobie tych postów. Potem one znacznie ułatwiają powtórkę przed maturą. No dobra, słuchajcie, ruszamy z mapami, 10 najważniejszych map. Mam nadzieję, że w 10 minut się wyrobimy, takie jest założenie. Słuchajcie, pierwsze cywilizacje. O, taka mapka na przykład, cywilizacja, z którą wiąże się powstanie rodzaju pisma opisanego w źródle pierwszym. W tym źródle chodziło o pismo klinowe i na którym terytorium ta cywilizacja się znajdowała. Czy był to Egipt, czy był to Izrael, czy była to Grecja, czy też byli to Sumerowie. Czwóreczka. No i oczywiście chodzi o cywilizację Sumerów, bo tam oni korzystali właśnie z pisma klinowego. Warto to zapamiętać. A jak jesteśmy przy Sumerach, to jeszcze właśnie taka mapa. Zastanówcie się, jaki tytuł ta mapa mogłaby mieć, tak? Chwila na zastanowienie. I zobaczcie, na przykład starożytny Bliski Wschód w pierwszej połowie drugiego tysiąclecia przed naszą erą. Na co tu zwracamy uwagę? Zwracamy uwagę na Egipt, na cywilizację właśnie Akadu, Sumerów i na kulturę Elamu. Bo jeśli pójdziemy trochę dalej, no to już mamy takie imperium. Co to za imperium? To jest imperium oczywiście asyryjskie. Tak? Jeśli taka mapa nam się pojawi, no to wtedy wskazujemy właśnie, że to chodziło o imperium Asyryjczyków. Ok, dobra. Idziemy dalej. Dalej, dalej i tutaj, o, taka mapka. Jaki tytuł tej mapie byście nadali? Chwila na zastanowienie i odpowiedź. Trasy Fenicjan, trasy handlowe Fenicjan, tak? Zobaczcie, ten zielony kolor to jest zaznaczenie właśnie tych miejsc, skąd oni wyruszali, a czerwone linie to są ich szlaki handlowe. Dobra, to były podstawy, jeśli chodzi o te pierwsze kultury. Przechodzimy teraz do starożytnej Grecji. Zobaczcie, takie zadanie z matury z 2020 roku. Chodzi o to, żeby wskazać, gdzie zamieszkiwali Lacedemończycy. Lacedemończycy, czyli Spartanie. Dokładnie. Czy to było terytorium A, B, C, D czy E? Chodzi oczywiście o odpowiedź E. I tutaj już Wam przedstawiam, żebyście zobaczyli na kolejnej mapce, Właśnie tę Lakonię, ten Peloponez, tam właśnie zamieszkiwali Lacedemończycy. Zwracam również Waszą uwagę na to, bo te bitwy również bardzo często pojawiają się na maturze. Bitwa pod Maratonem, pod Salaminą, pod Termopilami. Warto kojarzyć, gdzie co jest. Warto sobie te wiadomości zapisać, zapamiętać. Ok, dobra, idziemy dalej. O, na przykład takie zdanie z 2018 roku. Czy mapa przedstawia państwo powstałe wskutek podboju wodza scharakteryzowanego w pierwszym źródle? Tym wodzem był Aleksander Macedoński. To jest mapa Imperium po Aleksandrze Macedońskim? No nie, oczywiście, że nie. Dlaczego nie? Dlaczego nie? No bo spójrzcie na tę mapkę, tak? Spróbujcie ją zapamiętać. A teraz pokazuję Wam mapę Imperium Aleksandra Wielkiego. Co nam się wyróżnia? Wyróżnia nam się to, że ta poprzednia mapa nie obejmowała Grecji, nie obejmowała Macedonii i nie obejmowała Egiptu. Ok? Te trzy cechy o tym świadczą. O, a to zadanie z 2022 roku i trzeba było rozstrzygnąć, czy ta właśnie mapa przedstawia skutki wojny, której początki przedstawiono w tekście źródłowym. Tekst źródłowy dotyczył wojen grecko-perskich. Czy ta mapa przedstawia skutek wojen grecko-perskich? No nie. O tym mówi chociażby legenda. Ta mapa przedstawia właśnie Imperium Aleksandra Macedońskiego po jego śmierci i podział właśnie między jego spadkobierców, tak? Czyli tutaj nie, a jeszcze tutaj Wam daję taką mapkę, gdzie to jest bardziej widoczne, tak jak ci diadochowie podzielili to imperium między siebie. Ok, spuścizna Aleksandra Macedońskiego. Dobra, Grecję mamy za sobą, te najważniejsze mapki i teraz przechodzimy do starożytnego Rzymu. Starożytny Rzym, no to wiadomo, Kartagina, tak, wojny punickie zawsze i wszędzie, prawie na każdej maturze. A i takie pytanie. Dwa argumenty na potwierdzenie tezy, że mapa przedstawia stan posiadania obu państw przed wybuchem II wojny punickiej. Dobra, na co zwracamy uwagę? Jeśli tutaj musimy użyć argumentu, no to przede wszystkim na Sycylię, na Korsykę i na Sardynię, tak? Więc mówimy, że Korsyka, Sardynia i Sycylia jest w posiadaniu rzymskim, więc to świadczy o tym, że to jest sprzed wybuchu II wojny punickiej, podobnie jak fakt, że ci Kartagińczycy już dotarli do połowy Hiszpanii. To jest drugi argument. No ten argument jest trudniejszy, tak? Łatwiej wskazać na te wyspy. Ok, i tu kolejna mapka, też wojny punickie i pytanie, rozstrzygnij, czy mapa przedstawia obszar Imperium Rzymskiego przed czy po wydarzeniu opisanym w źródle pierwszym. Odpowiedź uzasadnij. No i to źródło pierwsze, ono dotyczy II wojny punickiej i pytanie, czy to jest przed czy po. No to oczywiście jest to mapka Po II wojnie punickiej. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, Imperium Rzymskie obejmuje prowincję Afryka. Tak, ten cypelek jest w posiadaniu rzymskim. Ok? O, właśnie tutaj. Dobra, jeszcze tak dla pewności daję Wam taką trochę większą mapę. Pierwsza wojna punicka, początek. Początek, czyli widzimy, Kartagina ma właśnie swoje terytoria na Korsyce, na Sardynii i na Sycylii. Rzym posiada tylko tego buta, tak? Mamy początek i potem mamy koniec, gdzie te trzy wyspy przechodzą do panowania rzymskiego. Ok? I tu jeszcze daję Wam taką mapkę II wojny punickiej. Zwróćcie uwagę, jak ten Hannibal przeprawiał się przez Alpy. I zwróćcie uwagę na najważniejsze bitwy. 216 bitwa pod Kannami, największa przegrana bitwa Imperium Rzymskiego i bitwa pod Zammą w Afryce, bitwa już wygrana. O tych bitwach, najważniejszych bitwach starożytności też zrobię oddzielne nagranie. Zapraszam do posłuchania. Dobra, widzę, że w czasie się wyrabiamy. A, tu jeszcze Wam daję taką mapkę z Imperium Rzymskiego. Pytanie, jaki tytuł można nadać tej mapie? Tak, zatrzymajcie na chwilę to wideo, zastanówcie się, jaki tytuł można jej nadać, bo właściwa odpowiedź to jest zasięg terytorialny cesarstwa za Oktawiana Augusta. Dlaczego za Oktawiana Augusta nie, a nie późniejszych cesarzy? No to dlatego, że tutaj zwracamy głównie uwagę na co? Na prowincję Brytania. Tak? Bo to jest, mamy teraz największy zasięg terytorialny cesarstwa, 117 rok za cesarza Trajana i właśnie ta Brytania już wchodzi w skład Imperium Rzymskiego. Nie na długo, ale właśnie w czasach rozkwitu to wchodziła. I jeszcze taka mapka, jeśli chodzi o Imperium Rzymskie, zobaczcie, rok 395 naszej ery i to jest podział cesarstwa po śmierci Teodozjusza na część zachodnią i wschodnią. Pamiętamy tę datę, pamiętamy Teodozjusza Wielkiego, że on to cesarstwo podzielił. Ok. I spójrzcie jeszcze na tę mapę, czyli niemal 100 lat później. Zobaczcie, jaką mamy wielką wyrwę, tak? Prawie tak jak u Tomasza Karolaka, ta Francja północna, południowa, tam już Imperium Rzymskie nie dochodzi i to mamy Cesarstwo Zachodniorzymskie w przededniu swojego upadku. Tak? Taki tytuł moglibyśmy tej mapce nadać. O właśnie, tutaj to jest ten szczególny charakter. No i co? I to już wszystko. Wyrobiliśmy się w 10 minut. Bardzo się cieszę. Zachęcam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, do śledzenia mojego profilu na Instagramie. No i widzimy się w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia.